Vječite.
Odbacite od sebe sva nedjela svoja, govori Gospodin, i načinite sebi novo srce i nov duh.
Slava tebi, Kriste Bože, kralju slave vječite.
Gospodin s vama.
Pan z wami.
Čitanje Svetoga Evanđelja po Mateju.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
U ono vrijeme reče Isus svojim
Jezus powiedział do swoich uczniów: Gdy Syn Człowieczy przyjdzie w swej chwale i wszyscy aniołowie z Nim, wtedy zasiądzie na swoim tronie pełnym chwały i zgromadzą się przed Nim wszystkie narody.
Kad Sin čovječji dođe u slavi, svi angeli njegovi s njim, sješće na prijestolju slave svoje. I sabraće se pred njim svi narodi, a on će jedne od drugih razlučiti, kao što pastir razlučuje ovce od jaraca.
A On oddzieli jedne od drugich, jak pasterz oddziela owce od kozłów.
Postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeve.
Owce postawi po prawej, a kozły po swojej lewej stronie.
Tada će kralj reći onima sebi s desna: dođite, blagoslovljeni Oca moj, primite u baštinu kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta.
Wtedy odezwie się król do tych po prawej stronie: Pójdźcie, błogosławieni Ojca mojego, weźcie w posiadanie królestwo przygotowane wam od założenia świata.
Jer ogladnjeh i dadoste mi jesti, ožednjeh i napojiste me, stranac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođoste k meni.
Bo byłem głodny i daliście mi jeść, byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a przyodzialiście mnie. Byłem chory, a odzieliście mnie. Byłem w więzieniu, a przyszliście do mnie.
Tada će mu pravednici odgovoriti: Gospodine, kada te to vidjesmo gladna i nahranismo te, ili žedna i napojismo?
Wówczas zapytają sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym i nakarmiliśmy Ciebie, spragnionym i daliśmy Ci pić?
Kada te vidjesmo te strancu i primismo te, ili gola i zaogrnusmo te?
Kiedy widzieliśmy Cię przybyszem i przyjęliśmy Cię, lub nagim i przyodzialiśmy Cię?
Kada te vidjesmo bolesna ili u tamnici dođosmo k tebi?
Kiedy widzieliśmy Cię chorym lub w więzieniu i przyszliśmy do Ciebie?
A kralj će im odgovoriti: zaista kažem vam, što god učiniste jednomu od ove moje najmanje braće, meni učiniste.
A król im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, co uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnieście uczynili.
Zatim će reći i onima s lijevo: odlazite od mene, prokleti, u oganj vječni, pripravljen đavlu i anđelima njegovim, jer ogladnjeh i ne dadoste mi jesti, ožednjeh i ne dadoste mi piti, stranac bijah i ne primiste, gol i ne zaogrnuste, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me.
Wtedy odezwie się do tych po lewej stronie: Idźcie precz ode mnie, przeklęci, w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. Bo byłem głodny, a nie daliście mi jeść. Byłem spragniony, a nie daliście mi pić. Byłem przybyszem, a nie przyjęliście mnie. Byłem chory i w więzieniu, a nie odwiedziliście mnie.
Tada će
Wówczas zapytają i ci: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodnym, albo spragnionym, albo przybyszem, albo nagim, kiedy chorym, albo w więzieniu, a nie usłużyliśmy Tobie? Wtedy im odpowie: Zaprawdę powiadam wam, wszystko, czego nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, tegoście i mnie nie uczynili. I pójdą ci na mękę wieczną, sprawiedliwi zaś do życia wiecznego. Oto słowo Pańskie.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, drodzy wierni,
prije nekoliko dana započeli smo korizmu,
kilka dni temu rozpoczęliśmy Wielki Post.
vrijeme u crkvenoj godini.
Bardzo mocny czas w roku liturgicznym.
I djelima milosti.
Wielki Post jest naznaczony modlitwą, postem i uczynkami miłosierdzia, a Słowo Boże, którego słuchamy w Wielkim Poście, wzywa nas do nawrócenia. Na początku Wielkiego Postu liturgia pragnie nam uświadomić coś, co przeżywamy w każdej chwili, coś, co jest bardzo ważne w naszym życiu. A niestety bardzo rzadko o tym myślimy. To jest przemijalność życia. Nie lubimy myśleć o przemijaniu i o końcu życia. Wręcz przeciwnie, staramy się go przedłużyć. Pragniemy przeżyć jak najwięcej lat. Mimo to fakt, że życie zbliża się ku końcowi, jest najbardziej rzeczywistą
Mój żywot
rzeczą w naszym życiu. Wszystko mija i moje życie ma koniec. Któregoś dnia staniemy przed Bogiem i będziemy musieli złożyć sprawozdanie ze swego życia. I wtedy będziemy mieć wgląd w swoje życie i działanie. Dlatego już za życia należy zwracać uwagę na swoje myśli, słowa i uczynki pod kątem wieczności. Tych 40 dni zostało nam danych, abyśmy bardziej intensywnie rozmyślali o swoim stosunku do Boga i bliźniego, abyśmy na pustyni swego życia poszukiwali Boga.
W historii ludzkości było wielu tych, którzy szukali Boga, pragnęli Go i chcieli Go dosięgnąć i posługiwali się różnymi środkami, sakramentami, postem, pokutą, modlitwą i różnymi pielgrzymkami. Swoje życie starali się uzgodnić z Ewangelią. Inni widzieli drogę do Boga w rozmyślaniu, w badaniach wielkich umysłów i doktorów Kościoła. Oczywiście jest wiele dróg wiodących do Boga i Bóg każdego prowadzi na swój sposób. Dziś jednakże Słowo Boże pokazuje nam
Jednostavniji
najpewniejszą, najprostszą i w istocie najlepszą drogę do Boga. Mianowicie droga do Boga to droga do człowieka. Po prostu człowiek jest stworzony na obraz Boży, a poprzez dzieło odkupienia Chrystusa człowiek stał się częścią rodziny Bożej i boskiej natury Jezusa Chrystusa. Najpewniejsza droga do Boga to droga do człowieka.
Na koji način to shvatiti?
W jaki sposób to zrozumieć?
U današnjoj potresnoj prispodobi Isus to jednostavno tumači.
W dzisiejszej wstrząsającej przypowieści Jezus tłumaczy to w prosty sposób.
Što će nas to Isus pitati na koncu svijeta?
O co Jezus zapyta nas przy końcu świata?
Koliko smo očenaša izmolili? Koliko smo misa odslušali?
Ile odmówiliśmy modlitw Ojcze Nasz?
U koliko smo svetišta hodočastili?
Do ilu sanktuariów pielgrzymowaliśmy?
Kojih smo katoličkih udruga bili članovi? Hoće li nas pitati jesmo li bili redovnici, svećenici, biskupi, jesmo li dobili kakvo odlikovanje?
Ilu stowarzyszeń chrześcijańskich byliśmy członkami? Czy nas zapyta, czy byliśmy kapłanami, zakonnikami, biskupami, czy otrzymaliśmy jakieś odznaczenie, czy też być może będzie ważne, kto był naszym ojcem, matką, jakie skończyliśmy szkoły.
Ili će možda biti važno tko nam je bio otac, tko majka, koje smo škole završili? Ništa od toga.
Nic z tych rzeczy.
Ničim ga ne možemo podmititi. Isus ima samo jednu slabost pod navodnicima.
Niczym nie możemy go podpłacić. Jezus ma w cudzysłowie tylko jedną słabość, jeden słaby punkt.
Samo jednu slabu točku. Ljubav prema potrebitom čovjeku.
Miłość do człowieka w potrzebie.
Pitaće nas jesmo li gladna nahranili, ne pitajući se kako to da nema što jesti.
Zapyta nas, czy nakarmiliśmy głodnego, nie zastanawiając się, jak to, że nie ma co jeść.
Jesmo li gologa odjenuli, bez obzira na to kako se doveo u to stanje.
Czy odzialiśmy nagiego, bez względu na to, jak doprowadził się do tego stanu.
Pitaće nas kako smo se postavili prema utamničeniku, bolesniku.
Zapyta nas, jaki mieliśmy stosunek do uwięzionego, do chorego.
Pitaće nas jesmo li znali praštati, jesmo li svojim bližnjima doista bili bližnji.
Zapyta nas, czy potrafiliśmy przebaczać, czy swoim bliźnim rzeczywiście byliśmy bliźnim.
Zašto je to tako važno?
Dlaczego to jest tak ważne?
Apostol ljubavi Ivan Evanđelista daje jednostavno i točno tumačenje.
Apostoł miłości, Jan Ewangelista, daje Proste i dokładne tłumaczenie. Jeśli ktoś powie, kocham Boga, a ma brata w nienawiści, jest kłamcą, bo kto nie miłuje swego brata, którego widzi, Boga, którego nie widzi, nie może miłować. Od zawsze rozumieli to wielcy ludzie, którzy byli przy Bogu. Od samego początku Paweł głosił ukrzyżowanego i zmartwychwstałego Chrystusa, ale zawsze pamiętał o ubogim. W niedzielne spotkania eucharystyczne gromadził jałmużnę dla biednych. Diakon Wawrzyniec w Rzymie troszczył się o ubogich. Wiele wspólnot chrześcijańskich poświęciło się trosce za chorych, ubogich, niewykształconych, za sieroty. I to nie z tego powodu, jak wielu przeciwników wiary myśli, aby zdobyć wielu naśladowców, lecz po prostu z miłości do człowieka. Wszystko inne w naszym życiu religijnym może być dobre i ważne. Jednakże uczynna miłość w stosunku do bliźniego jest najważniejsza. Tak i ty, i ja wielokrotnie mamy wątpliwość, co uczynić. Czyniąc dobro, na pewno nie popełnimy błędu. Bogu dzięki, że również dziś w Kościele są ci, którzy w ciszy służą człowiekowi w potrzebie, bez względu na to, kim on jest. Ważne jest,
Ima upravo svoje ljudsko dostojanstvo.
że jest człowiekiem i że ma ludzką godność, bo został stworzony na obraz Boży. I w tym również należy wyróżnić Caritas, jego programy i projekty na różnych obszarach, począwszy od tych, którzy są porzuceni, aż po tych, którzy codziennie przychodzą po ciepły posiłek. Wspomnijmy misjonarki miłości, siostry Matki Teresy, które również pracują z tymi, którzy zostali zostawieni i
U konkretnim tjelesnim
dają im miłość chrześcijańską, która uwidacznia się poprzez konkretne uczynki miłosierdzia. A wiemy, że one czerpią moc z modlitwy i Eucharystii, adoracji, licząc na opatrzność Bożą. Ubodzy, opuszczeni byli na sercu Matki Teresy. Przedstawiam pewne jej myśli. Ubodzy są wszędzie, ale największe ubóstwo to to, gdy człowiek nie jest kochany.
Ubodzy, których powinniśmy szukać, są być może tak blisko. Mogą to być ubodzy duchowo czy też materialnie. Mogą pragnąć chleba albo przyjaciół. Mogą mieć potrzebę odzienia czy też bogactwa miłości Bożej do nich. Mogą potrzebować schronienia w mieszkaniu z cegły, betonu, czy też schronienia w naszym sercu. Nie trzeba czynić wielkich rzeczy, abyśmy dali świadectwo wielkiej miłości do Boga i bliźniego. Ważna jest siła miłości, którą wnosimy w nasze uczynki, które z nich czynią coś pięknego dla Boga. Te słowa Matki Teresy kierują nas na nas samych. Zatrzymajmy się na chwilę i w swojej głębi usłyszmy echo tych słów. Jaki jest nasz stosunek do tych potrzebujących? W potrzebie jest nasz mąż, który przez cały dzień zarabiał dla naszej rodziny i zmęczony wrócił do domu. W potrzebie jest żona, która tak wiele nieznaczących zajęć wykonała w domu, w pracy. Pokaż jej, że widzisz, jak bardzo kocha was wszystkich w rodzinie i troszczy się o was. W potrzebie jest dziecko, syn i córka, gdy pragnie, abyś go zauważył, objął, abyś usłyszał i wtedy, gdy być może dostał piątkę lub jedynkę, zawsze cię potrzebuje. Pochwal go, pokaż, jak bardzo go kochasz i jak bardzo jest dla ciebie ważny. W potrzebie są twoi starzy, słabi rodzice, którzy i dziś tak bardzo cię kochają i swoje modlitwy i ofiary
Pokaži im
dają Bogu. Pokaż im, że nie są sami, jakimkolwiek gestem miłości. I tak dalej, drodzy bracia i siostry, możemy rozmyślać w nieskończoność o naszych sąsiadach, starcach, osobach z szczególnymi potrzebami, uzależnionymi, opuszczonymi. W stosunku do bliźniego, a zwłaszcza w stosunku do tych, którzy są w potrzebie, mamy również dobrą radę świętego Wincentego Paulskiego. Służąc ubogim, należy dać pierwszeństwo przed wszystkim i wypełniać to bez zwłoki. Jeżeli należy odnieść lekarstwo czy pomoc potrzebującemu, ze spokojną duszą pójdź do niego, a to, co należy uczynić, ofiaruj Bogu, tak jakbyście uczestniczyli w modlitwie. Niech nie męczy was przygnębienie w modlitwie, czy też myśl o grzechu, dlatego że pominęliście modlitwę z powodu służenia ubogim.
Nie lekceważymy Boga, jeżeli dla Boga oddalamy się od Niego, to jest jeżeli zaniedbamy dzieło Boże, abyśmy w ten sposób uczynili inne. Drodzy bracia i siostry,
Tako i činili.
będziemy błogosławieni, jeżeli tak czynić będziemy, a nasze pójście na pustynię i wyrzeczenia w Wielkim Poście będą owocne. Niech na tej drodze nawrócenia pomoże nam wstawiennictwo błogosławionej Dziewicy Maryi. Amen.